W sieci zawrzało po ostatnich publikacjach prasowych na temat przeszłości Dagmary Kaźmierskiej. Redakcja portalu goniec kropka p l zbadała sprawę celebrytki, ujawniając akta i zeznania obciążające królową życia. W ostatnim czasie wyciekły również słowa naczelnika więzienia na jej temat. Dagmara Kaźmierska ma za sobą niezwykle udane miesiące. Dostała swój program w Polsacie Dagmara szuka męża, a także z powodzeniem występowała w Tańcu z Gwiazdami. Gdyby nie kontuzja, przez którą musiała zrezygnować z udziału w tym reality show, miałaby szansę wystąpić w finale. Ten sprzyjający celebrytce okres został jednak przerwany, bowiem demony przeszłości powróciły. Dagmara Kaźmierska była bezwzględna. Zeznania ofiary szokują. Dagmara Kaźmierska, choć odbyła karę, to ciągnie się za nią przeszłość, o której z pewnością chciałaby zapomnieć. Redakcja Gońca przeprowadziła własne śledztwo, dzięki któremu szersza publiczność dowiedziała się o szczegółach jej sprawy. Według zeznań Marysi, jednej z pracownic Kaźmierskiej, ta była bezwzględna. W aktach można przeczytać o zleceniu porwania, przetrzymywaniu, gwałcie czy narkotykach. Wyciekła opinia naczelnika więzienia, w którym siedziała Kaźmierska. Chce zmienić wcześniejszy naganny styl życia. Fakt dotarł do akt Kaźmierskiej ze słowami naczelnika więzienia, w którym przebywała. Można w nich wyczytać, że, jego zdaniem, przyszła królowa życia zachowywała się przyzwoicie podczas odsiadki. Według niego żałowała popełnionych czynów, a to prognozowało jej odpowiednią resocjalizację. Dagmara Kaźmierska była bezwzględna. Zeznania ofiary szokują. Dagmara Kaźmierska, choć odbyła karę, to ciągnie się za nią przeszłość, o której z pewnością chciałaby zapomnieć. Redakcja Gońca przeprowadziła własne śledztwo, dzięki któremu szersza publiczność dowiedziała się o szczegółach jej sprawy.
Według zeznań Marysi, jednej z pracownic Kaźmierskiej, ta była bezwzględna. W aktach można przeczytać o zleceniu porwania, przetrzymywaniu, gwałcie czy narkotykach. Wyciekła opinia naczelnika więzienia, w którym siedziała Kaźmierska. Chce zmienić wcześniejszy naganny styl życia. Fakt dotarł do akt Kaźmierskiej ze słowami naczelnika więzienia, w którym przebywała. Można w nich wyczytać, że, jego zdaniem, przyszła królowa życia zachowywała się przyzwoicie podczas odsiadki. Według niego żałowała popełnionych czynów, a to prognozowało jej odpowiednią resocjalizację.